Szanowni Państwo,
Strasznie wczoraj zachlałem.
I smoked a bunch of dope at 5 in the morning, ended up passing in the sewer pipe.
Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got a cramp back here, my back's a little sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyway, I slept there, had a pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
Grow
dokonywane są ataki na kościoły. To jest wydarzenie w historii Polski, przynajmniej w tej skali, całkowicie nowe. Wydarzenie fatalne, bo Kościół może być różnie oceniany, można być człowiekiem wierzącym lub niewierzącym. Polska zapewnia pełną tolerancję religijną, ale Polska zapewnia pełną tolerancję religijną. Polska zapewnia pełną tolerancję religijną.
Drop it. Yeah.
The music attitude, make a body move. And when a body move, a body groove, a body. It got me feeling like I wanna take her home, but I've been drinking like I might not make it home. She got that body language when she strut her stuff. She a bad girl, and I can't get enough. Don't stop, get it, girl. Rockin' with the rhythm, girl. Want a fun type.
Past 8-6, Blue's coming to help it.
Trinity ma kłopoty z przyrodą.